Inżynier z kulturą. Już w tym roku odbywa się szósta edycja tego bardzo ważnego dla studentów wydarzenia. Dzięki niemu, dzięki szkoleniom organizowanym przez Uczelnianą Radę Samorządu Studentów we współpracy z firmą Benson, nasi koledzy i koleżanki mogą poznać na przykład, jakie są techniki negocjacyjne, dowiedzieć się czegoś o funkcjonowaniu firmy, o funkcjonowaniu zwykłego człowieka w biznesie, a także o tym, jak stać się biznesmenem i wkroczyć do tego wielkiego świata.
Jest mi niezmiernie miło, że zostałam zaproszona przez samorząd studentów tutaj na A G H, żeby poprowadzić szkolenie z kolejnej części Inżyniera z Kulturą. Już dzisiaj ostatnie szkolenie dotyczące negocjacji. Osoby dowiedziały się, jak rozwiązywać konflikty, jak sobie z nimi radzić i dlaczego one są tak jakby dobre, bo tutaj był problem, że nikt tak naprawdę się nie, nie ma, nie ma sytuacji konfliktowych, więc dowiedzieli się, że są one cały czas. Też dowiedzieli się o tym, czym są negocjacje. Będziemy rozmawiać o strategiach, o taktykach, o tym, jak się w ogóle do negocjacji przygotowywać, czyli dostaną taką całą, no, zebraną wiedzę o, dotyczącą całego systemu stylów negocjacyjnych.
Szkolenia Inżyniera z Kulturą są skierowane do wszystkich studentów Akademii Górniczo-Hutniczej. W tym roku miejsca rozeszły się jak świeże bułeczki, dlatego bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy już w przyszłym roku na kolejną siódmą edycję.